Zawsze się opłaca. Jeżeli mądrze spojrzymy na prehabilitację, a więc proces przygotowania do zabiegu, chyba zawsze warto spojrzeć na ten czas, który pozostał do zabiegu, jak na sytuację zastaną, na którą nie mamy wpływu, a więc nie możemy powiedzieć, że no niestety jest tylko pięć dni, więc rezygnujemy z programu. Wykorzystajmy go mądrze. Na pewno aspekty takie jak lęk pacjenta, niepokój, współpraca psychologa, czy wsparcie pacjenta nie tylko może przez psychologa, ale personel medyczny może być wykonane niemalże dzień przed zabiegiem. Tak? Rezygnacja z nałogów akurat w tak krótkim czasie jest ważna, ale niewiele wniesie. Natomiast wspomaganie żywieniowe czy poprawa tej wydolności, ja myślę tak, myślę inaczej, że warto. My na pewno nie zrobimy sobie tym krzywdy. W zakresie immunomodulacji pięć dni, nawet trzy dni, nawet dwa dni w suplementacji białkowej czy suplementacji o składniki immunomodulujące są cenne, bo pamiętajmy o tym, że nasz organizm skąd, skądś musi je wziąć. Jeżeli będziemy po zabiegu, to będzie w dużej mierze czerpał ze swoich własnych rezerw. Jeżeli my dostarczymy mu jakąkolwiek nadwyżkę przedoperacyjną, to będzie to dla gojenia, dla procesów powrotu do zdrowia z pewnością korzystne. A więc wykorzystujmy każdy dzień, traktujmy każdy dzień przedoperacyjny jako czas darowany dla pacjenta, by mógł się do tego zabiegu lepiej przygotować, by chociażby mógł codziennie przez te parę dni wykonywać najprostsze ćwiczenia, czy choćby spacer, co działa na przykład korzystnie na normalizację ciśnienia. Jeden z wielu, jedna z wielu zalet przygotowania przedoperacyjnego.